Hejka!
Hejka! Witamy Was w kolejnym odcinku serii poświęconej Księdze Psalmów. Dzisiaj przychodzimy do Was z Psalmem trzecim.
Psalm Dawida, gdy uciekł przed swym synem Absalomem. Panie, jak liczni są moi przeciwnicy, jak wielu przeciw mnie powstało. Wielu mówi o mnie, w Bogu nie ma dla niego zbawienia. Ale Ty, Panie, jesteś moją tarczą. Chwało moja, dzięki Tobie chodzę z podniesionym czołem. Wołałem głośno do Pana i odpowiedział mi ze swej świętej góry. Kładę się i zasypiam, budzę się, bo Pan mnie wspiera. Nie lękam się tysięcy ludzi, chociaż mnie osaczyli. Zacznij działać, Panie, ocal mnie, mój Boże. Ty przecież pobiłeś wszystkich moich wrogów, połamałeś zęby bezbożnym. Jedynie Pan przychodzi z pomocą. Ty darzysz swój lud błogosławieństwem.
Na początku tego psalmu jest napisane: Panie, jakże wielu jest tych, którzy mnie trapią, jak wielu przeciw mnie powstaje. I oczywiście, że w naszym życiu są głosy takie z zewnątrz, czyli ludzi, którzy nie do końca zgadzają się z naszą wiarą. Ale myślę, że o wiele częściej jest w nas taki wewnętrzny krytyk, który powoduje, że czujemy się niedoskonali i który oddala nas od Boga, bo wydaje nam się, że nie zasługujemy na Jego miłosierdzie. A ta bliskość z Nim sprawia, że zaczynamy ufać Jego głosowi, który przypomina nam o tym, że jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi.
Myślę, że ci przeciwnicy z drugiego wersetu to są też złe duchy, które ciągle przychodzą do nas z tymi samymi pokusami, z którymi człowiek musi się mierzyć na nowo. I ten psalm uczy nas tego, żebyśmy właśnie tak jak Dawid stawali na modlitwie w prawdzie, w szczerości z Bogiem i mówili Mu o wszystkich tych pokusach i o tym, że często nie potrafimy się opierać tym pokusom. I też często jest tak, że jest taka pokusa rozpaczy i smutku i żalu nad tym, że się poddajemy tym słabościom. I ten psalm uczy nas tego właśnie, żebyśmy od razu biegli z tym do Boga. I poprzez takie ukazanie właśnie takiej bezsilności człowieka w tym życiu, w tej walce z pokusami, jesteśmy zachęceni do tego, żeby zwracać się właśnie do Boga, który jako jedyny jest dla nas pomocą w tych słabościach i jako jedyny może nas ocalić.
Myślę, że Psalm 3 pokazuje nam, jak postępować w zetknięciu z prześladowaniem. Że właśnie w takich momentach nie powinniśmy oddalać się od Boga, nie powinniśmy się na Niego obrażać, tylko jeszcze bardziej do Niego przybliżać i uświadamiać sobie, że to On jest naszą tarczą, że tylko On może obronić nas przed ludźmi, przed myślami, które są w nas i przed szatanem. I bardzo podoba mi się to zdanie: ale Ty, Panie, jesteś moją tarczą, chwało moja, dzięki Tobie chodzę z podniesionym czołem.
Też w tłumaczeniu z Tysiąclatki jest Ty mi głowę podnosisz. I czytając te słowa mam obraz siebie samej, takiej zmęczonej, której po prostu z bezsilności opada głowa. I przychodzi wtedy do mnie Pan Bóg, podnosi moją głowę i mówi, że sobie poradzę, że On przy mnie jest, bo On chce, żebym właśnie chodziła z podniesionym czołem, żebym tak kroczyła przez życie, mając świadomość tego, że On jest przy mnie blisko, że jest moją tarczą i że mnie prowadzi.
Dalej w tym psalmie czytamy: wołam swym głosem do Pana. I ja tutaj widzę takie wskazanie na to, jak ważna jest modlitwa osobista, bo ja sama muszę wołać do Pana, żeby słyszeć Jego odpowiedzi, trwać na modlitwie, ale ja i On, bo ta modlitwa we wspólnocie jest oczywiście bardzo ważna, ale tutaj jest podkreślenie tego, wołam swym głosem, bo właśnie gdy modlimy się z innymi ludźmi, nie ma tak intymnego spotkania, jak w momencie, gdy siadamy sam na sam z Bogiem.
Mnie też porusza bardzo ten werset 6. Kładę się i zasypiam, budzę się, bo Pan mnie wspiera. To mi pokazuje, że tak naprawdę codziennie przeżywamy święto, że możemy się obudzić, tak naprawdę zmartwychwstać razem z Panem. I pośród tych trudności różnych codziennych zmagań jest przy nas Bóg. A szczególnie podczas różnych cierpień, wtedy najbardziej właśnie ta moc Boża się objawia w naszym życiu. I pomimo słabości, pomimo tego wszystkiego, z czym się zmagamy, to Bóg jest po naszej stronie. On nas kocha, okazuje nam tą miłość i wspiera nas w tym zmaganiu. I to już wszystko dzisiaj. Dziękujemy Wam za oglądanie i życzymy Wam miłego, błogosławionego dnia.
Pa, pa!
Pa, pa!
Hejka!
Hejka!
Sam... Oj. No, nieźle. Że zaczynamy ufać Jego głosowi, a nie tym głosom.
O, no, dobre.
O!
<laughs>
Bieg. <laughs> Przepraszam, Milenka, która to montuje.
Myślę, że... Psalm. Myślę, że...
Ja też tak myślę.
Ja też tak myślę, zgadzam się.
<laughs> Zgadzam się w pełni.